Cześć, witajcie, z tej strony Horus, a to jest kolejny odcinek... Nie, to nie jest kolejny odcinek Minecrafta z Horusem. E, to jest kolejny odcinek Pokemonów, a właściwie pierwszy odcinek, jak widzicie zresztą. Mm, tak jak mówiłem już wam w ostatnim filmiku o Minecrafcie, e, że mam plan, że planuję założyć nową serię na, na moim kanale i nie będzie to seria Minecraftowa. E, no i właśnie widzicie, że tą tajemniczą serią będzie Zagrajmy w Pokemon Fire Red. Dlaczego już wam mówiłem ostatnio, po prostu chciałem spróbowa- spróbować nagrać, nagrać coś innego. No i padło na Pokemony, bo to jest klasyka. Więc czemu nie? Mam nadzieję, że się wam to spodoba. Pokemon Fire Red jest to remake pierwszej oryginalnej wersji Pokemonów jeszcze z prawie sprzed dwudziestu lat. Ta wersja jest troszkę poprawiona, ulepszona graficznie i myślę, że możemy śmiało spróbować sobie w nią zagrać. No to co, zacznijmy sobie nową grę. Tutaj już wcześniej próbowałem, e, zrobiłem nagranie testowe, a teraz możemy sobie sprawdzić, czy wszystko się nagrywa w porządku i teraz możemy sobie już zagrać e, na poważnie. Witaj, miło mi Cię poznać. Witam w świecie Pokemonów. Nazywam się Oak. Ludzie często nazywają mnie profesorem Pokemonów, a ten świat jest zamieszkany e, przez wiele istot zwanych Pokemonami. Tak, wszystko to już wiemy. Jedni ich używają jako zabawki, e, jako zwierzęta domowe, inni walczą w bitwach, a ty je studiujesz. Tak, wszystko to już znamy. A najpierw powiem Ci coś o sobie i otóż ja jestem chłopcem. Mm, tak, jestem chłopcem i mam na imię Horus. Jak już wszyscy na moim kanale wiedzą. Mm, okej. Więc nazywasz się Horus. No pewnie, że się tak nazywam. To jest mój wnuczek. Jest twoim rywalem od czasów, kiedy byliście dziećmi. Jak on się nazywał? Ty nie wiesz, facet, jak się nazywał twój wnuczek? Dajmy mu na imię Gary, bo tak było w serialu telewizyjnym. Tak, to był Gary. Jasne, już pamiętam. Mhm.
Horus, twoja nowa legenda Pokemon właśnie się zaczyna. Świat Pokemonów czeka. E, no dobra. To zaczęliśmy naszą grę. Mm. Wejdźmy sobie, siedźmy, siądźmy sobie przed komputer i sprawdźmy, bo z tego co pamiętam, to tutaj powinniśmy mieć miksturę, lekarstwo, weźmy sobie je i zejdźmy na dół. Tutaj jest nasza mama. Tak, wszyscy chłopcy kiedyś opuszczają swój dom, tak przynajmniej mówili w telewizji. Profesor Oak, który mieszka obok, czeka na ciebie. No to chodźmy zobaczyć się z profesorem. To jest nasze rodzinne miasteczko. Nazywa się Pallet Town. A tutaj powinno być laboratorium profesora. Ale profesora nie ma, jest Gary. Dziadka nie ma. No więc pewnie już większość z was kiedyś tam grała w jakąś wersję Pokemonów. To jest chyba jedną z bardziej popularnych, bo jest tą najbardziej klasyczną. No więc wszystkie założenia powinniście znać. I o co w tym wszystkim chodzi, powinniście wiedzieć. O, znalazł się profesor. To niebezpieczne, dzikie Pokemony żyją w wysokiej trawie. Potrzebujesz swojego własnego Pokemona do ochrony. Chodź ze mną. Eee, gramy po angielsku. Nie, nie pytajcie mnie, skąd ją wziąłem, bo możecie sobie równie dobrze e, zapytać wujka Google i on wam podpowie, więc nie, nie, nie proście mnie o to. Hmm. Grałem po polsku, wiem, że jest do niej spolszczenie, e, ale mm, ja grałem kiedyś w tą spolszczoną wersję, ona była troszkę jakaś taka zbagowana, nie dało się zapisywać, więc nie chciałem ryzykować, wziąłem sobie sprawdzoną, oryginalną amerykańską wersję. Horus i Gary, tutaj są trzy Pokemony, które znajdują się wewnątrz Pokeboli. Kiedy byłem młodym, młody, też byłem trenerem, ale teraz już jestem stary i tylko te trzy mi zostały. Mogę sobie wziąć jednego. Gary też chce i on dostanie swojego Pokemona zaraz po nas, bo my jesteśmy fajniejsi i weźmiemy sobie pierwszego. Mamy do wyboru tak, Bulbasaura, Pokemona trawiastego, Squirtla, Pokemona wodnego i mój ulubiony wybór Charmandera, Pokemona ognistego, który ewoluuje później w Charmeleona i w Charizarda, który jest najbardziej zajebistym Pokemonem, więc weźmiemy sobie Charmandera.
E, czy chcę nadać Charmanderowi jakąś ksywkę? Jestem beznadziejny w nadawaniu imion, więc e, nie, nie będę mu nadawał imiona. I imion jakoś nigdy, jak gram w żadne gry, a zwłaszcza w Pokemony, nie nadaję ksywek e, swoim Pokemonom. Wolę jednak oryginalne nazwy. A jeżeli teraz nas napadnie jakiś dziki Pokemon, to będziemy mogli się obronić. Poczekaj, Horus, sprawdźmy nasze Pokemony. No i Gary od razu chce z nami walczyć w pierwszej, e, w pierwszych minutach gry. No i wytłumaczę wam szybko, o co w tym chodzi, chociaż to nie jest nic skomplikowanego. E, musimy atakować przeciwnika, e, Pokemona przeciwnika, tak długo, aż jego e, punkty życia, czyli H P, e, spadną do zera. No i wtedy wygrywamy. Ale przetestujmy to teraz w praktyce. Mamy do wyboru dwa ataki, Scratch i Growl. Ja już z doświadczenia wiem, że ten drugi nie robi nic, tylko obniża statystyki przeciwnika. A ja wolę grać bardziej ofensywnie, więc e, będę atakował go. No ale Gary nie jest aż tak inteligentny, więc będzie nam obniżał naszą defensywę, a w tym czasie my go wykończymy. Mimo że on wybrał Squirtla, który ma przewagę nad Charmanderem, przewagę typów, to zazwyczaj pierwszą bitwę zawsze się wygrywa. No i Squirt pokonany, Charmander zdobył siedemdziesiąt punktów doświadczenia i nabił szósty level. Statystyki wzrosły. Rywal Gary pokonany. Niesamowite, wybrałem złego Pokemona. No pewnie, bo ja wybrałem tego najlepszego. Haha. No i jeśli wygramy, dostaniemy nagrodę pieniężną. Tak, Gary poszedł trenować swoje Pokemony. Eee, no i co? To wszystko, co tu załatwiliśmy. Eee, te ludki tam chyba nam nie mają nic ciekawego do powiedzenia. Kiedyś był bardzo znanym, jest bardzo uznanym, Oak jest bardzo uznanym profesorem Pokemonów. Bla, bla, bla. Eee, przejdźmy się jeszcze tutaj do naszego domu. I Maman uleczy naszego Pokemona, który ucierpiał w walce z Garym. A tutaj jest, tutaj mieszka Gary. Jest w domu. A nie, Gary'ego już nie ma w domu. Eee, tutaj jest tylko jego siostra Daisy.
Hmm, a ty tu czego chcesz? E, po, aha. Super, no muszę nacisnąć start, żeby wejść do menu. Taka porada. No i teraz w tej y, wysokiej trawie czekają na nas dzikie Pokemony. E, ten gościu pracuje w sklepie w Viridian City. E, mamy go odwiedzić. Mamy odwiedzić ten sklep, a w zamian dostaliśmy darmową, e, darmowe lekarstwo. Ok, pierwszy Pokemon nas zaatakował. E, niestety nie możemy go jeszcze złapać, bo nie mamy żadnych Pokeboli, więc po prostu będę z nimi walczył i zdobywał sobie doświadczenie w drodze do następnego miasta. No to co bym wam tutaj powiedzieć? Tak jak mówiłem, to nie jest moja główna seria na kanale. Główną serią dalej będzie Minecraft i będzie się on pojawiał mniej więcej co dwa tygodnie, to już wam mówiłem, no bo tak jak będę miał czas przygotować odcinek, bo to już wam tłumaczyłem, że przygotowanie odcinka zajmuje więcej czasu, dużo więcej czasu niż nagrywanie. Więc kiedy będę miał czas, to będę sobie nagrywał i będę wrzucał Minecrafta, a w wolnych chwilach pomiędzy odcinkami z Minecrafta będą, będą odcinki Pokemonów. No i Charmander zdobył siódmy level i nauczył się nowego ataku Ember. To jest atak żaru, ognisty atak, całkiem dobry jak na początek. I dotarliśmy do Viridian City. Aha, tak, każdy atak, każdy ruch ma swoją ograniczoną ilość punktów. I te punkty nazywają się Power Points. Weszliśmy sobie teraz do centrum Pokemonów. Tutaj jest siostra, która uzdrowi naszego Pokemona. Tak, poke, centra Pokemon całkowicie uzdrawiają naszego Pokemona. W każdym następnym mieście jest centrum Pokemonów, które nie pobiera żadnych opłat za leczenie. I tutaj ten gościu nam powiedział, że możemy śmiało korzystać z tego komputera tam w rogu. Dzięki niemu możemy sobie transportować Pokemony i przedmioty z naszego komputera do, no do tak jakby do, na nasze konto. Czy chcesz się dowiedzieć coś o Pokemonach, robakach? Są dwa Pokemony, Caterpie jest trujący. Nie, Caterpie nie jest trujący, a Weedle jest.
Uważaj, żeby Weedle nie zatruł twojego Pokemona. Tutaj jest ten Pokemon Mart, czyli sklep, sklep Pokemonów. Pokemonowy sklep. Ty przychodzisz z Pallet Town, tak? Znasz profesora? Znam. Jego przesyłka dotarła. Możesz go mu ją dostarczyć? No i dostaliśmy przesyłkę od do profesora Oaka. Tak, w, ten, w tym sklepie można kupić antidotum. A ten gościu kupił sobie troszkę lekarstwa, żeby móc leczyć swoje Pokemony. No dopiero co tutaj dotarliśmy i znowu musimy się wracać, żeby dostarczyć przesyłkę profesorowi Oakowi. A no i jak mówiłem, Pokemony będą w międzyczasie pomiędzy, pomiędzy odcinkami z Minecrafta. Dlaczego tak? No bo też już wam to mówiłem poprzednio. Nagrywanie Minecrafta zajmuje dużo czasu, a nagrywanie Pokemonów zajmuje go mniej. Bo po prostu mogę sobie siąść tak jak teraz i grać spokojnie, nagrywać i mówić do was. A przygotowanie odcinka Minecrafta zajmuje mi sporo czasu. Znowu jesteśmy w rodzinnym mieście. Tutaj mamy przesyłkę do profesora. Profesorku, coś dla ciebie. E, tak, widzisz, że poke- nasz Pokemon się do nas już przy, przywiązał. Muszę być, musisz być utalentowanym trenerem. Co, masz coś dla mnie? Horus dostarczył przesyłkę Oaka. O, to mój e, specjalny Pokeball. Zamówiłem go wcześniej, dzięki. No i przyszedł znowu Gary, e, bo wezwał go profesor Oak. E, tak, profesor ma dla nas zadanie. Tutaj na biurku jest jego wynalazek e, zwany Pokédexem, który automatycznie nagrywa dane wszystkich Pokemonów, które złapiemy i zobaczymy. Horus otrzymał Pokédex od profesora Oaka. Jednak nie możemy zdobyć szczegółowych danych na temat Pokemonów tylko na nie patrząc. Żeby, żeby zdobyć pełne dane, musimy złapać Pokemona. A tutaj dostaliśmy Pokebole, które będziemy używać do łapania Pokemonów. Czyli wszystko tak jak, tak jak zwykle, podstawy. Tylko jeżeli chcemy złapać Pokemona, musimy obniżyć jego zdrowie, bo może uciec. Kiedyś sam z, y, Marzeniem profesora jest to, żeby mm, złapać wszystkie Pokemony. Kiedyś próbował, ale teraz już jest na to za stary i dlatego nam przekazuje to, żebyśmy spełnili, spełnili jego marzenie. Czyli tak naprawdę musimy odwalić za niego całą robotę. Tak, a Gary twierdzi, że on to sam sobie może zrobić i ja jestem niepotrzebny, bo siostra dała mu mapę. Ale nam nie da. No to chodźmy zobaczyć, czy rzeczywiście jego siostra nam nie da tej, tej mapy, mapy świata. Chociaż tam jest napisane mapa miasta. Dziadek znowu prosił cię, żebyś załatwiał za niego sprawy, ale on jest leniwy. Proszę, to ci pomoże. No jednak dostaliśmy mapę, mapę miasta, mapę świata. Od siostry Gary'ego, więc Gary jak zwykle zrobił nas w konia. A tak wygląda nasza mapa świata. I musimy się dostać tutaj do Viridian City, a następnie na północ do Pewter City. No ja wam to tu wszystko tak tłumaczę, <laughs> jakbyście nigdy nie grali w Pokemony, no ale może ktoś się tam znajdu, znajdzie się taki wśród widzów, kto nie grał, więc wytłumaczę wam. A zresztą coś muszę mówić, <laughs> jak nagrywam. No i taka prośba. Uleczyliśmy sobie teraz jeszcze Pokemona u, u mamy. Taka prośba do was, napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie w ogóle oglądać te Pokemony. Mówię, to nie będzie zamiast Minecrafta, to będzie dodatkowo jeszcze, oprócz Minecrafta, no bo... No i P J się pojawił, dziki P J, samiczka na trzecim levelu. No i spróbujemy go teraz złapać, ją. <laughs> Okej, nie poszło. Żeby złapać Pokemona, najpierw musimy obniżyć jego, jego H P, ale nie do zera. Moje założenie jest takie, że będę łapał każdego Pokemona z każdego gatunku, jakiego zobaczę, ale będę trenował tylko wybrane, bo taki Rattata, którego tu widzicie, no on nie jest zbyt dobrym wyborem. Też zależy kto jak lubi grać, ale on nie jest na mojej liście potrzebnych Pokemonów. Złapmy sobie tutaj tego Rattatę jeszcze. Może jakiegoś znajdę, bo chcę sobie go już odhaczyć i nie musieć go już później łapać. Dobra, obniżyliśmy jego H P do połowy. To teraz rzućmy Pokeballem i sprawdźmy, czy się złapie.
No dobra, złapaliśmy naszego pierwszego Pokemona. Łapanie Pokemonów różnych gatunków opłaca się nawet jeśli ich nie potrzebujemy, bo później można odbierać specjalne nagrody od asystentów, asystentów profesora Oaka. Mhm. Uleczmy sobie jeszcze te Pokemony. No i napiszcie mi w komentarzach, co myślicie o tej serii. E, tak jak mówię, mam nadzieję, że się wam spodoba, bo, bo przyjemnie mi się w to gra, powiem wam, i fajnie się nagrywa. I nie bójcie się, że przestanę nagrywać Minecrafta, bo Minecraft będzie. Tylko oprócz tego będą jeszcze Pokemony. Dzięki temu nie musicie yy, czekać na filmiki jakikolwiek ode mnie, nie będzie ciszy na kanale. I tutaj skręciłem w lewo, chociaż powinienem iść prosto, bo jeżeli dobrze pamiętam, to tutaj na tym skrawku trawy można złapać Pokemona yy, walczącego Mankeya, o właśnie tego. Hmm, i to na czwartym levelu, czyli całkiem nieźle. I chcę go sobie złapać, bo to jest Pokemon typu walczącego. I to jest chyba jedyny taki Pokemon, który można, którego te, można złapać na tak wczesnym etapie rozgrywki, a on mi się później przyda w walce o odznakę. Poza tym jest dosyć silnym Pokemonem jak na początek. Więc, yy, więc spróbujmy. Znaczy, no teraz już praktycznie wiem, że go złapałem, bo przy tak niskim liczbie życia yy, to nie powinno być problemów. Yy, nie, nie nadamy mu ksywki. No i w ogóle mankey, yy, tak jak mówiłem, przyda mi się do, do walki o odznakę. Tutaj jeszcze w mieście... Aha, fajnie. Kurczę, tu jest ten dziadek znowu. A, więc cóż to jest? Masz swój Pokédex. Pozwól, że dam ci radę. Kiedy złapiesz Pokemona, jego dane automatycznie aktualizują się w Pokédexie. Nie wiesz, jak złapać Pokemona? Wiem, jak złapać Pokemona. No, ale lepiej ci pokażę. A, dopiero co złapałem dwa Pokemony, a gościu teraz do, do mnie podchodzi i mówi, że on mi pokaże, jak łapać Pokemony.
I na dodatek jeszcze, zamiast z nim walczyć, to rzuca w niego pokebolem e, od razu. Pokemon ma pełnię życia, więc raczej by się nie złapał. Ale... Ale dziadkowi się przyfarciło. Nie dość, że uczy nas, jak złapać Pokemona, to jeszcze nam, nas uczy źle. Tak, było to bardzo pouczające. I dostaliśmy telewizorek. I w telewizorku będziemy mogli oglądać więcej tak bezużytecznych e, poradników. A tu jest e, sala Pokemon w Viridian. E, tego lidera sali nigdy... A, nie, te, ta sala zawsze jest zamknięta. Ciekawe, gdzie jest jego lider. Sprawdźmy, czy jest zamknięta. Tak, jest zamknięta na cztery spusty. No dobra, co co, myślę, że to będzie na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Taki krótki wstęp. Mm. Mam nadzieję, że jesteście zwolennikami Pokemonów i że chcecie to oglądać. Więc nie zapomnijcie skomentować, co o tym myślicie. A my się zobaczymy już w następnym odcinku. No aha, no i czekajcie na następny odcinek Pokemonów i czekajcie na następny odcinek z Minecrafta, bo na pewno taki będzie kiedyś. <laughs> Cześć!